Dobra, leży.
Góra i chill. Fantazja. Dawaj. HabiLive! Co robi, kurde.
I tak jeszcze szybki newsik, za niedługo robię odcinek z unboxingu paczek od widzów, więc jeśli chcesz widzu wysłać paczuszkę dla Habiego, żeby ją otworzył na jakimś materiale z unboxingu, zobacz w opis, no i mój drogi śmiało wysyłaj, a życzę wam miłego oglądania. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, w dzisiejszym niesamowitym materiale wraz z moją ekipą wspierających będziemy po prostu wbijać rangę w ostatnim meczu klanowym. Możecie się przywitać, wariaci, wszyscy tutaj razem.
Dzień dobry.
Witam.
Siema.
I jest ze mną Major Player tak samo, czyli z El Sąsiado. Sąsiad dzisiaj będziesz głowy strzelał.
Siemano, siemano. No ja już lecę. Nie ma czasu.
Dobra, no nie ma czasu. Jak to mówią?
Grają w czterech.
Aż trzeba wygrać do zera.
Chodź panowie.
Ej, chodźcie za mną. Plantuję już.
Le, le, plant, dawaj planta, dawaj planta, tutaj nikogo nie ma. Lecimy. Na górę.
Góra.
Dobra, lecimy dalej. Są tutaj u mnie, górę jest, no.
Góra, jeszcze jeden.
Nice. Ten, paki pilnować. Plecy, plecy jeden, plecy jeden, dwóch plecy.
I plecy, plecy.
Ajajaj. Minus trzydzieści jeden.
Banan. Banan.
Tak, dawaj.
Brawo!
Boni, co ty zrobiłeś?
Brawo! Let's go! Panowie, po zwycięstwo. Ja w tym meczu nie muszę grać, ważne, żebyśmy wygrali.
Dobra.
Ej, dawać teraz midem i na B znowu. Wszyscy,
Dobra.
Dobra.
tylko wszyscy. Nawet niech
Midem na B?
A Maka, Mak w ogóle, Mak w ogóle jest taki O P, że to hit.
ktoś nie idzie. Midem na B.
No, prawda. A graliście tym makiem w ogóle?
To, dobry jest. Lepszy od gumy już, tak myślę.
Lepszy od gumy maczek, dobra, lecimy.
Leć, nie zatrzymuj się.
Lecimy dalej.
Jest góra u nas.
C T.
Zawalić to A! Nie idź tam.
Dobra.
Ej, trzy H, kurde, dobra, jedę plantować na, na B. Ej, na B może być jeden gość.
Mówiłem, żeby... No jest, jest, do prawej może być. Nie.
Ej, plantuję na ten. Plantuję na białe.
Plantuj.
Dobra.
Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden gościu żyje. Na A.
Ale...
Ejsik, kochanie.
No, prawie. Tylko ma pięćdziesiąt.
Ty, ja idę go wykończyć w takim razie.
Gdzie on jest? Mhm.
Brawo. O, ja myślałem, że on, że on na sajdzie gra. On grał na sajdzie, czy nie?
No.
No grał.
A, spoko.
Wszyscy byli tym, a to są jakieś amatorzy, to są.
Teraz biały, białymi wjeżdżamy na B.
Dokładnie.
Białymi na B?
Białymi na B.
Dobra.
Białym na B.
To lecimy, panowie. Białymi na B. <laughs>
Białym na B.
Pięć razy to samo powiedzieliśmy, ale dobra.
I tak ktoś nie zrozumie.
<laughs>
Tak, dla pewności.
Kurde.
Dla pewności.
Jak ktoś nie skuma, to będzie lipa.
Patrz prawo, patrz prawo.
No to lecimy na nich, panowie. Góra na pewno będzie ktoś.
Jest góra.
Leży, leż góra. Pierwszy frag Habiego.
Dwóch, dwóch.
Jeszcze jeden?
Jeszcze jeden.
Ta. Ponejdzie.
Jeszcze jeden.
Esa! Jeszcze jeden. Dobra, daję palaka na daleko.
Też. Schowajcie się, schowajcie się.
I idę taką agresję, że im w pięty pójdzie. O biało dostałem kumplu.
Ty, góra. Mm.
Leży.
Nice.
Jest jeszcze jeden, czy nie?
Ta, był.
Leży. Gdzie, gdzie jest jeszcze ten? O, las gdzieś został.
Chill, chill.
Białe.
Dobra. Brawo, major player!
Nie mogę podnieść.
Zajął, to ty?
O nie! Kurde.
Zajął, wariacie.
Ty, ba bugi tego.
Ale
Bugi, co na odcinku nagrywaliśmy, że przez smoka nie mogę wziąć.
A, no właśnie.
ciekawe, czy znowu...
Teraz, teraz tak miałem. Musicie zobaczyć.
Ciekawe, czy znowu mi się uda ten otwierać.
A właśnie, panowie, jakie macie rangi? Tak przy okazji.
Ja teraz, teraz mam Feniksa, ale najlepszą miałem tego Mastera.
Ja tak, bo więcej.
A prawie Rangera teraz mam odbitego.
O kurde. O kurde. A grubiak jaką miałeś rangę?
Silvera.
No i klasa. Silver, ranga, która za niedługo wyginie, kurczę. Będziesz miał już stary Feniksa. Plantujcie.
Góra.
Góra. No, pla- plantujcie, plantujcie.
Chill.
Ja patrzę plecy jak coś.
Patrz, patrz.
Jest plecy, jest plecy. Leży.
Poradzisz sobie.
Góra jeszcze.
Jest chill chyba jeszcze.
Jest mid. Leży, leży mid. Z białych zabiłem.
Tu góra chyba.
Góra.
No, góra, góra.
No to dawać go tam, panowie.
Macie boosta, macie boosta.
Minus osiemdziesiąt dziewięć.
O Jezu!
Ojej.
Ale, ale headshot, ale headshot, ale siadło.
Co tam? Co tam się stanęło?
Nie wiem.
Dobra, teraz może na A jednak pójdźmy.
Mu- musisz, musisz mikro poprawić, to, to nie ja.
Górą, górą, górą.
Dziś rano i wieczorem robimy e, Eliuta.
Tak właśnie było. Ta, tak było.
No.
Dobra, wbijajmy, wbijajmy, bo tutaj nikogo nie ma chyba. Ta, nie ma. Mo, może być ten, odnoga.
Jest ulica pewnie.
Plantujcie. Ja patrzę C T.
O nie, to...
Ulicy? Jak to ulica?
Nie, C T, C T.
Ulicy nie ma.
C T, C T.
Jest tutaj na blisko. O, dużo C T.
Ja konektor patrzę.
Jeden jest...
Dużo. To jest fight!
Leży, od, od, od ulicy, od ulicy leci.
I C T dwóch, C T dwóch. Jeszcze jeden.
Jeszcze dwóch żyje, nie?
Mhm.
Tak, dwóch tam.
Dobra, paka.
A, jeszcze C T las, C, las C T.
Dobra, jazda.
Klasunia, lecimy panowie z nimi. Grubiak, trzy fragi, a przed chwilą miałeś kurde zero. Ale żeś poszedł stary.
Znowu przez białe jedźmy.
Brzmiałe powiadasz?
Dobra, dobra.
Ja
Grubiak, ale performance, kurde, trzy fragi, essa.
A, jakoś powoli idzie.
No i bardzo dobrze, słuchaj, najlepiej, żeby szło. Tam oleć, czy powoli, czy szybko. Zresztą nie ma co
No,
wolę.
się śpieszyć.
no też prawda.
Powoli jest najlepiej. Powoli najlepiej.
Góra. Leży.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden góra, jeszcze jeden. Nice, wbijajmy, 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 panowie.
Nie.
Bo oni nie będą...
Jest ten, ulica. Ulica jest.
Oni teraz nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Kładka i góra. Góra idzie jeszcze dwóch.
A blisko góra.
Grubiak, dawaj tam nejda.
Plantuj. Leży. Ty, chill room. Białe.
Aj, aj, aj.
Góra, góra i chill.
Okej.
Fantazja.
Ale go poniosła, Jezu, mam laga.
Dawaj. HabiLive!
<laughs>
Co robi, kurde.
Hobby, hobby kot, hobby kot.
Jogurcik zamieszał normalnie.
Ale jagodzianka jakaś była dobra.
<laughs> Jagodziana.
Drożdżowe, takie drożdżóweczki to są.
Rogala mu zawinął pod zęby i jelo.
No bo ja się kurde muszę śpieszyć, zaraz tramwaj na trening, to tak wiecie.
<laughs> Typowe, nagry <laughs> typowe nagrywki.
Teraz to można powiedzieć. Oj tak. Jeszcze miałem obiad zjeść.
Jest.
Gdzie jest? Tutaj gdzieś.
Do lewej, do lewej raczej.
Ty miałeś rację, no brawo.
Mówiłem. Do prawej może być.
Dawać panowie. Runda nasza.
Paka jest na A.
Panowie, dawać na A, bo zaraz jak ten, jak gościa nam zdejmą.
No dobra.
Ty, Markusia doprawi. C T. Nice.
Kartony.
Dobra. Easy.
Grubiak, dawaj go, on jest stary twój. Dawaj, robisz go falą uderzeniową.
Ale ja nie wiem, gdzie on jest.
Gdzie on jest?
Do lewej. Tamtą stronę, no.
O, o tutaj gdzieś, stary. Dawaj go, ale ty masz w ogóle ładną kosę.
Dziękuję.
<laughs> Śmiałbym się, jakby się zaraz tak wyjął.
Jest...
Jakby się sobie oglądał kosę.
<laughs> Ale on by już rzucił tą kosę, jak dzidą.
Nice. Panowie, ostatnie dwie rundy, dawać, dawać, lecimy z nimi.
To midem teraz, midem. Góra niech ktoś asekuruje, może jeden, bo w czterech sobie poradzimy. Habić góra.
To ja pójdę na górę.
Albo dobra.
No.
Co, że, że idziemy na A, tak?
Nie, nie, nie. Idziemy ale ulicą, ale B M W idzie góra sam.
Okej. To smołczan. Biało.
O, biało.
Biało mam.
Oj.
Podwójnie.
No właśnie, nas jest czterech, on jest sam. Uciekł, nice. Wbijajmy, wbijajmy. C T.
C T.
Nice.
Leży, leży. Jeszcze jeden.
Jest jeden C T.
C T.
Dwóch.
Leży.
Nice. Jeszcze jeden. Plantuję, pl-, plan na ulicę, plan na ulicę.
No nie, w plecy.
Fle-, flashuję ulicę.
Od białych. W sensie...
Ja, ulica. A, siedzi,
Nice.
Brawo.
siedzi.
Siedzi, siedzi. Gdzie siedzi, siedzi.
Tak jest. O kurczę. Jak my, panowie, chyba na Majora lecimy. Z całą ekipą wspierającą, jak mi się wydaje.
A teraz gdzie lecimy?
Chyba na Majora lecimy. O, no, przydałoby się.
Przy, przy okazji.
O, nawet fraga zrobił. Dobra, lecimy. Ja, ja bananic lecę. O, ale idzie.
Nawet dwa.
Ale idzie.
Ale jedzie. Już mam biało.
Jak chyba McQueen jakiś. Ty, mam palaka. Da, da się go tak rzucić? A, nie da się.
A czyste.
B czyste.
To pewnie góra siedzi. Góra C T może coś takiego być. Jeszcze biały może być. Jest u mnie coś? A nie, to palak. Nie, nie ma, nie ma. Ale trzymajcie pakę.
To mój palak.
Spoko, spoko.
Kładka.
Dobra, to lecimy pa, panowie po niego. Husaria.
Oho.
Husaria go.
Chyba coś nie pykło.
Zablokował.
E, ja.
Taki kartony w sumie idzie, nie?
Lecimy po niego.
Nice, nice.
Ten też się zaciął, jak ja.
No zlagowany kolega jakiś. Ale w ogóle zobaczcie, że sąsiad pięć asyst.
Uff.
No, to jest, to jest porządne.
My tylko zabieramy
Jako lider muszę.
Dokładnie.
Pozdrawiam kogoś.
sąsiada, wbijamy, dobijamy.
Poz-, poz-, pozdrawiam kogoś. Ej, kto jest ze mną? Aha, jestem sam.
Pozdrowienia z więzienia, panowie.
Zajebiście.
Dobra, panowie, dawać, lecimy. Ostatnia runda na headshoty.
To będzie B będzie. Patrz to. P I.
Jestem sam jak coś na tym B.
Ach.
Góra jeden.
Się boję.
No, trzech góra.
Ej, dwóch, dwóch góra, trzech góra.
Trzech, trzech, trzech.
Jezus. Co ich tam tak dużo?
Wszyscy.
Paka B, imo.
Jak to?
Nie.
Po prawej masz.
Pa, paka na B czy na A?
Na A,
Dalej, dalej.
Coś mi nie pykło.
na A.
Patrz górę tam sobie.
Góra jeszcze dwa, minimum jeden.
Dobra, ale wbijajmy, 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 dawać.
Dwu... Trzech góra, trzech góra.
Ciekawe, masz taką samą, masz taką, masz taką samą kasę jak ja.
Trzech góra.
Góra
Ale
A, sto pieniądze.
dwóch.
dobra, nie.
A, dawaj major player.
Ajajaj.
W tobie nadzieja.
Na raz, na raz.
Sorry, chciałem na
Dawaj na raz. Dawaj na raz, stary.
Już nie.
Dasz radę. A nie, nie.
O, usp.
<laughs> Nie.
<laughs>
No nie, no, no, jeden.
No i nie będzie do zera. Oj, oj, oj.
Dobra. To teraz, panowie, finiszujemy.
Spokojnie, i tak wygramy, i tak wygramy.
Ja, ja idę na A, znaczy na, na B.
Też
Dobra.
Ja idę też na B.
idę.
Ja pójdę w sumie na A, górę. O, jak, jakbyśmy we dwójkę poszli, dajcie sobie tutaj boosta na tym A, jak coś. To tam będzie na tym A. Dajcie, zróbcie tam boosta sobie, a ja pójdę do prawej strony od, od razu. Ktoś na B? Jakiś info? Musicie w sajdzie być. Dobra. I
No właśnie nie ma za bardzo.
A cisza.
Jest, jest białe.
chyba będzie B.
Jest, jest, jest. B, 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 B.
Ulica może być.
Ta, wchodzą, wchodzą, wchodzą już do site. B.
Trzymajcie się.
To dajcie im wejść i poczekajcie.
No, no ja nie miałem jak.
Bo, bo tam...
Nie miałem jak.
Dobra.
Brawo.
Jedz go.
Banan są, tak?
M czterdzieści
No na czym on gra? On nie gra krową.
Dobra. Leży.
Dwójka, tam, tam
Jeszcze jeden.
cztery.
jeszcze jeden. Na raz zapójcie. Brawo.
Leży! Lecimy!
Dobrze.
I kończymy ten materiał. I w ogóle jaką rangę dostanie, dostaniemy? Jak myślicie?
Golda jeden.
Najwyższą.
G trzy.
Golda jeden.
Grubiak? Dawaj.
Nie wiem, nie wiem.
Nie wiem, dobra.
<laughs> Nie wiem. Emocje.
G dwa.
Goldcik jedynka. Będzie.
G trzy.
O.
G dwa.
E Eliuta.
E Eul-, Eulita.
Eulita.
O
Silver
Silver.
kurde.
cztery! Tak jest.
Zaniżyli nam, bo jesteśmy za po prostu za dobrzy.
Dokładnie.
Ach.
Mamy zbyt dobry skład.